Dawaj, dawaj!
Hop, hop! I masz ich! To jest mój...
Ale były zamiany i kiedy Kubika spadł na miejsce piąte, odrobił, ruszył na ostatniej rundzie i wywalczył brązowy medal dla siebie i dla Kozi.
Na schodach, na pierwszym kółku. To ty na... To ty dobiłeś na, na schodach? Ja lubię takie mokre warunki, podobają mi się, a jeszcze przełaj, no ma coś do siebie z tym, z tym błotem, to jeszcze tak, no typowo przełajowo było. <laughs> Bo to moje pierwsze zwycięstwo na przełaju jako Mistrzostwa Polski, więc naprawdę fajnie, bo nikt, jeszcze nigdy mi się nie udało, tak jak mówiłem już w Gościęcinie, że no to takie chciałem to spełnić i się na szczęście udało.
Ósmym Oskar Maćka, Błękitni Gorzydłowy.
No, na schodach się poślizgnąłem i od razu koło przebiłem i prawie całą rundę jechałem na przebitym kole i mnie wszyscy mijali, a potem musiałem nadrabiać, jak wymieniłem rower i było już bardzo ciężko, bo bardzo zmęczony byłem. Liczyłem na więcej, szczerze, bardzo tak, takie mam przemyślenia do tego wyścigu na, na gorąco. E, jeszcze jeden Puchar Świata i potem Mistrzostwa Świata i to już jest koniec.
I wiemy dokładnie, że już mamy odliczenie dla kategorii juniorka. Już w momencie, już mamy kolejny komplet. Jak wiemy, juniorki będą miały ten dystans troszkę krótszy. Elita kobiet będzie miała dystans dłuższy, ale poczekajmy. I szanowni państwo, już z nami obecny ten, który w siedemdziesiątym ósmym roku tworzył klub L K S Trasa Zielona Góra. Kazimierz Prokopyszyn z nami obecny.
Dajesz Dominika, jedziemy, jedziemy! O, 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 o! Basiu, mamy to już, mamy to już! Dawaj, dawaj,
Ale to jeszcze sekundeczka, jeszcze sekundeczka. Agnieszka.
Hop, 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 hop. Hop, hop.
Ale wiemy dokładnie, czterdzieści cztery pięćdziesiąt sześć. Tatiana Gromada, najlepszą junior juniorek. Zofia Pyskowiak. Jak już mówiłem, w elicie na brązowym medalu w tym momencie jest Barbara Borowiecka po defekcie Malwiny Mol, ale jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec. A chyba
W ogóle nie myślę, w ogóle nie spodziewałam się tego, że mogę tak dobrze pojechać, bo niecałe dwa tygodnie temu jeszcze leżałam chora w łóżku i <laughs> myślałam, że już po wszystkim. Nie spodziewałam się totalnie.
Ogromne emocje, prawda?
Tak.
Komu dedykujesz to zwycięstwo?
No oczywiście trenerowi, mamie i tacie.
podwójna korona, bo przypomnę, że korona w elicie i korona w kategorii Team. Już na mecie.
Jest trójeczka, jestem happy. Parę słów do kamery, panie redaktorze.
A jesteś chętna na rozmowę?
Tak!
Nie masz zadyszki.
Ja mam zadyszki.
Warto było przyjechać z Hiszpanii na te parę dni tutaj?
Oczywiście, tu jest niesamowity klimat lubuskie, mnóstwo kibiców, mnóstwo niesamowitych osób, byłych kolarzy, przyszłych kolarzy. Jest pięknie. No to, że byłam trzecia, oczywiście jest pewien niedosyt, patrząc z perspektywy tego, że kiedyś byłam mistrzynią Polski. Ale na trzy czasy wybrałam inną ścieżkę, ale przyjechałam tutaj się dobrze bawić, plan spełniony, było mega.
Ten trzeci, trzecie miejsce i brązowy medal bierzesz w ciemno?
Biorę, biorę, nie obrażam się za trzecie, jest super.
I co, zapraszasz do Calpe?
Tak, zapraszam do Calpe, słonecznego, pięknego. Wracam już tam za chwilę i będę się pławić w tym słoneczku w dwudziestu stopniach.
Limit pecha na ten rok już wyczerpany chyba.
No, ale jechałam na trzeciej pozycji w elicie i najpierw mi w jednym rowerze spadł łańcuch, zakładam, spada, zakładam, spada. Tam kibice polali mi wodą, ten łańcuch wyczyścili, jakoś dobra, założyłam, pojechałam, zmieniłam rower. I z tego roweru znowu spadł łańcuch. I ja biegnę do tego boksu, bo już nie miałam tego łańcucha założyć, zmieniam, zmieniam rower, straciłam, no nie wiem, trzy pozycje. Nie wiem, która jestem w elicie ostatecznie, ale trzecia w Orliczkę, więc no medal jest, ale jednak mógł być medal w elicie, tak? No ale...
Ale to jest twój debiut w, w Orliczkach, tam życie przed tobą.
No tak, tak, ale jednak no była chrapka na ten medal, no była, no ale no co poradzę. Pech. Ale no, dobiegłam na szczęście do boksu.
Ja, jakoś dam radę, nie?
Koniec sezonu przełajowego, czy jeszcze e, Mistrzostwa Świata, Puchar Świata? Czy już myślisz o szosie, asfalcie i koniec z tym błotem?
Yy, jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, yy, dopiero zdecyduję. Możliwe, zakończę ten sezon przełajowy, ale może jeszcze wystartuję świata, nie wiem, na razie nie mogę odpowiedzieć.
Pojechali, pojechali, elita, ostatnie sześćdziesiąt minut, godzina w piekle zaczęła się w Zielonej Górze.
Dziewczyny, dzisiaj e, za wami start w przełajach, w błotnych przełajach. E, wasza docelowa dyscyplina to jest kolarstwo górskie cross country. Jak się w tych e, błotnych warunkach na cienkich oponach odnajdujecie?
No, mi to sprawia przyjemność, bo ja lubię takie y, trasy błotniste, ale jakby to powiedzieć, X C jednak jest y, bardziej dla mnie niż przełaj, ale podoba mi się przełaj.
Karolina?
Mam podobne zdanie, aczkolwiek ja znacznie bardziej wolę po prostu się popluskać w błocie, niż tak się pościgać w tym błocie, ale było fajnie, naprawdę. Potrafiłam się bawić tym kolarstwem, pomimo że, no nie powiem, parę gleb zaliczyłam w miarę bolesnych, ale było fajnie i tak jestem zadowolona.
A tak z perspektywy, bo to już nie pierwszy start tak naprawdę przełajowy dla was. E, co wam te przełaje dają?
Myślę, że to ma dużo znaczenie, kiedy jest właśnie błoto u nas na M T B, bo to nie jest codzienność jednak, a się zdarzy i wtedy po tych niektórych cięższych odcinkach jest dużo łatwiej jechać, jak już się obyło z tym błotem i już tak.
No i jeszcze daje to nam możliwość biegania szybszego z tym rowerem M T B, bo nie jest to łatwe.
Szymon dalej! I kto jest Kasper? Nie, to ten y, Karol, tak?
Na miejscu drugim zmiana Karol Ostaszewski, na miejscu trzecim Szymon Pomian.
Brawo!
Już zaraz wpisujemy.
Ja chciałem pozdrowić Pawła Bernasa na początku. On był trzeci, ja jestem drugi, przykro mi Paweł. A tak to chciałem podziękować drużynie J B G dwa za zaufanie, że mogłem spróbować w przełaju. Bardzo się cieszę. E, dziękuję trenerowi, Rafałowi, poprzedniemu Wojtkowi i, i rodzicom i wszystkim. Dzięki. I Klaudii nawet. Było w porządku. Powiem szczerze, że jakoś no tutaj się nie mogłem jakoś tak zagiąć. E, nie popełniałem błędów. E, no i ogólnie chyba to, wystrzegłem się błędów. Dobry start i, i jestem za bardzo, bardzo zadowolony. No. Drugie miejsce, no cóż, Marek pierwszy, e, czyli tak naprawdę jakby był pierwszy, więc bardzo fajnie.
A jeśli chodzi o przełaje, co one ci dają w kontekście kolarstwa górskiego, które jest dla ciebie docelową dyscypliną?
Dają mi luz. Dają mi luz, tak. I to będę próbował trzymać na przyszły rok.
Ale jest ściganie o medale, ściganie o Mistrzostwo Polski to jest luz?
E, Bo to to było tak, no pierwszy wyścig przełajowy był po zakończeniu sezonu J B G dwa i wróciliśmy z klubu o piątej, a o dziewiątej wstałem, pojechałem na wyścig i tam miałem taki totalny luz i tam mi się tak cieszyłem się ze ścigania, jakbym był żakiem i teraz będę się starał to trzymać na każde zawody. Dzisiaj był ten luz, może była lekka napinka, bo to Mistrzostwa Polski, e, tak, ale ten luz to on musi przejść na sezon cross country i, i, i to jest cel na ten sezon. No. Wiem, że to nie jest jakieś takie super sportowe, no ale, ale tak to jest, no.
Super.
Jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy.
E, tak też się składa, że w tym roku jest dwudziesty rok, jak jeżdżę na rowerze. Tutaj w Zielonej Górze zaczynałem w dwa tysiące trzecim roku. E, no, każde mistrzostwa są inne, tak? E, dzisiaj mogę powiedzieć, że ten tytuł łatwo mi przyszedł. Myślałem, że będzie jakaś walka na początku, ale udało mi się odjechać od startu. E, trasę znałem bardzo dobrze, wszystkie ścieżki miałem opanowane, więc e, wystarczyło <laughs> jechać dobrą, dobrą trasą, a przewaga cały czas rosła. No, są młodzi zawodnicy, ale zobaczymy, kiedy będą naciskać. Eee, myślę też, że jestem na wysokim poziomie, tak, co roku jakby wyższym, choć jestem starszy. Eee, zobaczymy, może się na Mistrzostwa Świata uda coś powalczyć.
Kończysz sezon przełajowy czy Mistrzostwa Świata?
Nie, nie, teraz mamy weekend wolny, a później Puchar Świata we Francji i Mistrzostwa Świata w Holandii.
Nie mogę nie zapytać o cross country, bo Bartek Babak potencjalnie odwiesił rower na hak, e, nie ma drużyny. E, za dwa tygodnie, za dwa, za dwa lata Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Nie, nie kusi cię dziesięć lat po Londynie pomyśleć o igrzyskach?
Kusi bardzo, będę się zastanawiał poważnie.
Czego potrzebujesz, żeby podjąć tę decyzję na tak?
Potrzebowalibyśmy jakiegoś sponsora, który sfinansuje wyjazdy na zawody zagraniczne, na Puchary Świata. A myślę, że zobaczymy, będziemy myśleć z trenerem Pawłem Pietrzakiem. Jest jeszcze trochę czasu, wyścigi się zaczynają na wiosnę dopiero, więc czemu nie?
Bardzo cieszę się z tego, że udało mi się zdobyć medal, aczkolwiek no, yy, porównując się do najlepszych w elicie, to dużo mi brakuje jeszcze, dlatego myślę, że jest dużo do podszkolenia, dlatego nie ma też co się aż tak bardzo tym zachwycać, no ale cieszę się, skoro medal, to w końcu jest medal.
A wracasz do macierzystego klubu.
Tak.
Czyli co, K S Lubońsko-Mielna Biała?
Dokładnie.
E, widzimy się oczywiście na trasach cross country.
Tak.
E, I co, impreza docelowa w tym sezonie Mistrzostwa Polski, czy może kwalifikacja na Mistrzostwa Europy i Świata?
No wiadomo, celujemy wysoko. Kwalifikacja na Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata.
Obroniłaś rok temu zdobyty tytuł Mistrzyni Polski Orliczek i Elity. E, zaczęło się dramatycznie, bo do od upadku.
A ja teraz zobaczyłam na Instagramie taką fajną, e, taki fajny podpis do tego wszystkiego, że ja tam mam po prostu niezłe taktyki, bo w tamtym roku też upadłam od razu na samym początku, czyli generalnie odhaczone, bo w tym roku tak samo, no i później wygrałam wyścig, też odhaczone, też w tym roku tak samo. Także wydaje mi się, że po prostu jednak to, że miesiąc się nie ścigałam, e, wiadomo, że trenowałam e, i siłowo, i, i technicznie, ale Wyścig to jest zawsze coś innego i, i ja się aż paliłam do tego ścigania dzisiaj i wydaje mi się, że dzisiaj e, ten pierwszy błąd, on do końca nie był z mojej winy, bo my żeśmy się po prostu szczepiły, poleciały i tyle, po prostu był za duży tłok, e, a ja też wtedy trochę wy, e, wyłączyłam głowę. E, później e, upadłam też drugi raz tutaj e, na zjeździe z, z mostka, e, aczkolwiek tam po prostu do końca nie wiedziałam, jak to błoto się zachowa. Wczoraj było trochę inne błoto, w piątek było jeszcze trochę inne błoto, e, a, a na objeździe trasy e, przed startem nie byłam, bo wolałam się dobrze rozgrzać, wolałam ten czas poświęcić na to, więc tak naprawdę te dwa upadki, ale później już to wszystko fajnie, fajnie szło.
E, bo tak naprawdę od pierwszego okrążenia już końcówki kontrolowałaś wyścig. E, tak naprawdę musiałaś tylko i wyłącznie pilnować się, e, jechać perfekcyjnie, trzymać tempo. E, były jeszcze jakieś momenty zawahania, czy to już była raczej spokojna głowa?
E, Starałam się mieć raczej spokojną głowę, e, bo wszyscy mi cały czas krzyczeli, że ja cały czas nadrabiam. I e, dodawało mi bardzo dużo otuchy i sił to, że każdy element techniczny, który ćwiczyłam gdzieś tam przez ten miesiąc, w którym czy to chorowałam, czy to nie mogłam się ścigać, naprawdę wykonywałam perfekcyjnie. Każdy zakręt, dosłownie nie wiem, czy zrobiłam chyba e, na, na, jechałam pięć razy rundę, a zrobiłam dwa razy źle zebrałam zakręt. Także naprawdę jestem pełna podziwu dla siebie, bo później jak już rzeczywiście złapałam takie flow, zaczęłam sobie jechać, to, to nawet tak naprawdę poczułam, że ja tą techniką odjeżdżam. Nie, nie musiałam wkładać w to nie wiadomo ile siły i nagle się okazało, że to, co mi wszyscy mówili, czyli to, że jak zacznę jeździć dobrze technicznie, to tej siły wcale nie będę aż tak musiała dużo wkładać i będę mogła tylko dokładać, to to się nagle wszystko sprawdziło.
Koniec sezonu przełajowego. Myślisz już o ściganiu szosowym, czy jeszcze Mistrzostwa Świata, Puchar Świata może?
Ale ja też nie mogę zapominać o tym, że ja się cały czas uczę i ja mam inne e, jakby aktywności, które mnie bardzo ograniczają e, i bardzo zabierają mój czas. E, także to myślę, ta decyzja będzie pewnie podjęta na dniach. Ja też zobaczę, jak się czuję i zobaczę przede wszystkim, e, jak się w końcu czuję po takim wyścigu, czy wszystko będzie ok, czy znowu coś będzie nie tak, bo niestety to zdrowie mi w tym, w tym sezonie przełajowym trochę płata figla, więc też chciałabym to wszystko tak dopiąć, żeby na szosę już było perfekcyjne.